Każda komórka naszego organizmu ma tak zwany materiał genetyczny i w momencie, w którym ta komórka się e, powiela, czyli dzieli, ten materiał genetyczny jest przenoszony do nowej, kolejnej komórki. I dzięki temu ta komórka wie, jak oddychać, jak funkcjonować, e, czym ma się zajmować. Na pewno słyszeliście termin komórki macierzyste. To są takie komórki, które są jeszcze nieukierunkowane. One mogą zostać i pracownikiem budowy, i prawnikiem, i kucharką. I tak samo jest troszeczkę z naszymi dziećmi. Nasze dzieci generalnie są kierunkowane na różne zawody, na różne profesje. Tak samo jest z komóreczkami w naszym organizmie. Ale zanim to wszystko się zadzieje, mam coś takiego jak materiał genetyczny w postaci chromosomu. Nie wiem, na ile widzicie, ale chciałam Wam pokazać, jak ten chromosom wygląda, bo to jest ważne. Na pewno w, z lekcji biologii pamiętacie, że to jest taki iksik. Zobaczcie, wygląda jak, jak motylek. Chromosom to jest taki iksik. Ja go narysuję, ale tak jak mówię, nie wiem, ile będzie pod światło widać. I oczywiście recykling, czyli na starej torebce. Dwie połączone parówki, tak jak tutaj, z jednej strony i z drugiej, z jednej i z drugiej. I te połączone parówki mają coś na górze, na czepku. <laughs> Niech Wam się nie kojarzy z Bereźnie. <laughs> Tutaj. Na czepku jest coś, co się nazywa telomer. I te telomery są bardzo ważne w kontekście tarczycy bajkalskiej, o której Wam dzisiaj będę opowiadała. To, że pochodzi e, i że jest bardzo szeroko stosowana w Rosji, że pochodzi z pięknego, oryginalnie z pięknego tere, te, terenu Jeziora Bajkalskiego. To jest jedno. Ale okazało się w badaniach, że te telomery, które tutaj są, z wiekiem u człowieka się zmniejszają. One zanikają. I tarczyca bajkalska robi coś niesamowitego. Ona utrzymuje te telomery w dobrym stanie i w dobrym kształcie dłużej. Co nam to daje osobiście? Telomery są odpowiedzialne za to, żeby zabezpieczyć podział komórki. W momencie, w którym te chromosomy, czyli te iksiki, e, będą e, ulegały podziałowi, żeby pójść do nowej komórki, do takiego nowego komórkowego dziecka, to te telomery będą się zmniejszały i zmniejszały i one będą w pewien sposób chroniły tą informację genetyczną, żeby ona była powielana bez błędów. W momencie, kiedy te telomery zjadą do zera, wtedy jest taki okres stagnacji, a potem apoptoza, czyli zaprogramowana śmierć komórki. I nam zależy na tym, żeby te telomery były w dobrej, dobrej formie jak najdłużej, bo dzięki temu ta komóreczka będzie mogła żyć i powtarzać swój cykl życiowy jak najdłużej. I to ma zastosowanie w bardzo wielu kwestiach, na przykład w skórze, tak? W skórze właściwej. E, jakby zapobiega to zewnętrznym procesom starzenia, czyli zmarszczki, utrata wody. Wiecie co, ja tu chyba mam coś brudnego na twarzy. E, Zmarszczki, utrata wody, ale też zapobiega procesom wewnętrznym starzenia, czyli sta- starzeją się organy. Zobaczcie, że z wiekiem coraz bardziej nie domaga nam wątroba, z wiekiem coraz bardziej nie domaga nam serce. I tarczyca bajkalska dzięki tej substancji, która dba o te telomery, czyli o te czapeczki, Sprawia, że bardziej dbamy o swój organizm na poziomie komórkowym i właśnie dlatego ona jest uważana za substancję, która jest profilaktyką przeciwnowotworową. Nie są to jakieś wymysły, to są potwierdzone badania na bazie jej wpływu na informację genetyczną. No bo czym jest nowotwór? Nowotwór to jest bardzo często zmutowana komórka, a komórka mutuje, jeżeli informacja genetyczna z jednej komórki na drugą jest przekazana nieprawidłowo. I zapamiętaj sobie, że tarczyca bajkalska wpływa na to, żeby nasze komórki były szczęśliwe, funkcjonowały długo, żebyśmy się nie, żebyśmy się nie starzeli tak szybko, starzeli pod względem zużycia organów, pod względem zużycia skóry. Już nie chodzi nawet o tą długowieczność czy o dłuższe życie. Chodzi o to, żebyśmy żyli w maksymalnym zdrowiu. I to yy, jakby w tym pomaga nam tarczyca bajkalska. Ale to jeszcze absolutnie nie wszystko. Słuchajcie, udowodniono i są badania naukowe na to, że tarczyca bajkalska hamuje rozwój wirusów, hamuje rozwój bakterii, hamuje rozwój H I V. Jej działanie takie um, antyinfekcyjne jest poparte w badaniach naukowych, co się rzadko przy ziołach zdarza, bo zwykle ziół się nie bada pod tym kątem, więc jeżeli na przykład macie przeziębienie w domu i nie macie nic oprócz tarczycy bajkalskiej, to śmiało podawajcie ją. Będzie fenomenalnie działała i na infekcje wirusowe, i na infekcje bakteryjne też w związku z tym, że ona jest adaptogenem i działa immunomodulująco, to znaczy aktywizuje nasz układ odpornościowy, żebyśmy lepiej sobie radzili z infekcją, więc będzie się nadawała i do infekcji grzybiczych, i do infekcji bakteryjnej, i do infekcji wirusowej. Generalnie, jak, jeżeli jest jakikolwiek stan zapalny. I mówiąc o stanie zapalnym, tarczyca bajkalska jest fenomenalna również tutaj, czyli jeżeli są stany zapalne stawów, ale też stan zapalny związany na przykład z zapaleniem zatok albo zapaleniem pęcherza, to też jest stan zapalny. Tutaj tarczyca bajkalska też będzie przeze mnie polecana z całego serca. Jeżeli chodzi o tarczycę bajkalską, to tutaj też jest bardzo ważne skojarzenie. Ona, zobaczcie, w naszym sklepie nazywa się tarczycowa bajka. A to znaczy, że będzie działała wspierająco w całym systemie hormonalnym człowieka. Dlatego, że tarczyca, tarczyca nadnercza to są rzeczy, które działają o to, żeby układ hormonalny naszego organizmu działał prawidłowo. I tarczyca bajkalska będzie polecana wszystkim osobom, które są bardzo nerwowe, szybko się stresują, mają problem z tarczycą, mają problem z jajnikami, mają problem z generalnie poziomem hormonów w organizmie. Tarczyca w żaden sposób na hormony nie działa, pamiętajcie o tym, tak samo jak nasze hormony w równowadze. Ona działa na nasz organizm, żebyśmy, żeby nasz organizm sam sobie te hormony yy, zharmonizował. To jest chyba najlepsze powiedzenie. Jeżeli chodzi o tą komórkę jeszcze, to tutaj mam zapisane, że taka na przykład y, określona żywotność komórki skóry to jest około pięćdziesięciu podziałów, a dzięki suplementacji tarczycą bajkalską jesteśmy w stanie sprawić, że te telomery będą dłużej działały i tych podziałów będzie więcej, co jest dla nas bardzo korzystne. E, Tarczyca bajkalska, generalnie rozmawiałam ze znajomymi, którzy zajmują się ziołoterapią i oni opowiadali, że tarczycę bajkalską najczęściej polecają u swoich klientów, którzy są już w jakimś określonym wieku. Ja sobie pomyślałam, że to będzie fenomenalny prezent na przykład na święta dla dziadków, dlatego że dzięki tej tarczycy, i on powiedział, że on to widzi już po miesięcznej, dwumiesięcznej suplementacji, ci ludzie mają więcej energii i lepszy apetyt. A przecież wiemy o tym, że starsze osoby bardzo często no, zmagają się z tym, że nie bardzo chce im się jeść, przez to, przez to chudną i słabną. I, e, i mm, ci naturoterapeuci, e, osoby <clears throat> odpowiedzialne za ziołolecznictwo, powiedzieli, że zaobserwowali wyraźnie, że przy suplementacji tarczycą bajkalską te osoby robiły się mocniejsze fizycznie, ale też psychicznie, by jakby rozmowa z nimi była łatwiejsza i lżejsza. Tarczyca bajkalska jest też pomocna w stanach astmatycznych i to nie wszystko, słuchajcie, ona też niweluje ilość ataków padaczkowych, także będzie fenomenalna w połączeniu z C B D, jeżeli ktoś ma, nie wiem, na przykład malucha z takim problemem. Dodatkowo ogranicza rozwój zmian miażdżycowych, więc tutaj wszystkie osoby, które są otyłe, które mają jakiekolwiek problemy z sercem, też będzie to dla nich polecane. Czasami tarczycę bajkalską się nazywa molekularnym zegarem komórki, w związku właśnie z tymi telomerami, z tymi czapeczkami. A, co jest jeszcze ciekawe i dlaczego mi się ta tarczyca jeszcze mega podoba? Dlatego, że ja mam e, obsunięte dziąsła. To wynika z tego, że, przynajmniej tak tłumaczyli mi to specjaliści, że ja ze stresu w nocy zagryzam zęby i pod wpływem tego nacisku te dziąsła się jak gdyby osuwają w dół e, i w górę i odsłaniają się szyjki. U mnie to jeszcze nie jest takie mega hardkorowe, ale jak na mój wiek zostało mi to powiedziane, to jest mocne, jak gdyby ten proces jest mocno zaawansowany. I tarczyca bajkalska fenomenalnie będzie działała właśnie przy odkrytych dziąsłach, przy nadwrażliwości, przy początkach parodontozy, przy wszystkich właśnie takich kwestiach związanych z dziąsłami. Dodatkowo pamiętajcie, ona działa na stany zapalne, a jak są odkryte dziąsła, to są tam stany zapalne. Um, no i tego chyba nie powiedziałam bardzo głośno, ale tarczyca bajkalska jest adaptogenem, czyli będzie fenomenalnie działała, jeżeli na przykład będziemy chcieli wymienić. Um, Pamiętajcie o tym, że zioła stosujemy zamiennie, tak? Czyli miesiąc, trzy miesiące, potem trzeba wymienić na coś innego i tarczyca bajkalska tutaj pięknie będzie się sprawowała.